Przychodzi Tusk do wróżki i mówi: od kilku dni śnią mi się ziemniaki, co to może oznaczać? Wróżka patrzy w kryształową kulę i odpowiada: oj, bardzo źle. Albo pana wykopią na jesieni, albo, albo posadzą na wiosnę. Przychodzi Jarosław Kaczyński do przedszkola. Pyta Jasia: czy wiesz, chłopcze, kto zjadł czerwonego kapturka? A Jaś na to: słyszałem, że wilk, ale znając pana, to pewnie Donald Tusk. Premier przechadza się po Warszawie wraz ze swoją żoną. Oglądając wystawy sklepowe, mówi do żony: popatrz, spodnie pięćdziesiąt złotych, koszulka czterdzieści złotych, futro sto pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, o co ludziom chodzi, że jest tak źle, jest dość tanio. Wszyscy mówią, że nikogo na nic nie stać. Żona popatrzyła na męża z ogromną czułością, jak tylko kobieta potrafi, i mówi: kochanie, to jest pralnia. Platformie zaczynają drastycznie spadać sondaże, w związku z tym Tusk postanawia chwycić się ostatniej deski ratunku pomocy z góry. Modli się więc. Panie Boże, wiem, miałem nie klękać przed księdzem, ale jeżeli przegram wybory i ludzie odkryją, ile ukradliśmy, to mnie zabiją. Proszę, pomóż mi. Nieoczekiwanie odzywa się Bóg. Donek, nigdy cię za bardzo nie lubiłem, ale niech ci będzie. Uradowany premier zwołuje konferencję prasową nad jeziorem i mówi: jestem prawdziwym cudotwórcą i zaraz to udowodnię. Zobaczycie, będzie wam się żyło lepiej. Podchodzi do jeziora i zaczyna chodzić po wodzie. Czeka na aplauz, zamiast tego leci kamień. Drugi, trzeci, w końcu cała lawina. Donald wpatruje się zdziwiony, a ludzie krzyczą: i to ma być premier? Nawet pływać nie umie. Tusk przychodzi do wróżki i prosi, żeby przepowiedziała mu przyszłość. Ona mówi: jedziesz długim, czarnym samochodem. Wokół niego stoją tysiące osób. Ojej, mówi Tusk. To chyba dobrze. Wszyscy są szczęśliwi, krzyczą i machają flagami. Oni mnie kochają, a czy ściskam ich ręce? Nie. Dlaczego? Trumna jest zamknięta. Na konferencji prasowej premier Tusk odpowiada na pytania dziennikarzy. Panie premierze, ceny rosną, a wynagrodzenia raczej nie. Jak naród daje sobie z tym radę? Naród żyje, daje sobie radę. A co pan powie o kryzysie w służbie zdrowia? Leki drogie, mało miejsc w szpitalach. Ludzie żyją i sobie radzą, wszystko w porządku. Kwestia niskich emerytur, kryzys finansów publicznych. Co na to społeczeństwo? Społeczeństwo żyje i ma się dobrze. Ostatnie pytanie, proszę. Wstaje jegomość dziennikarz. Panie premierze, a cyjankiem pan próbował?
Kaczyński i Tusk mieli wypadek samochodowy. Oczywiście pokłócili się, czyja wina. Kaczyński nie wytrzymał, mówi. Donku, nie kłóćmy się, moja wina. Tusk zmieszany. Nie no, Jarciu, moja w końcu raczej. Kaczyński na to sprawiedliwie. Wina leży po obu stronach. Nic się nie stało. Rozejm? Wyciąga piersiówkę, podając Tuskowi. Tusk pije, oddaje Kaczyńskiemu, a ten chowa ją do kieszeni. Tusk pyta. A ty nie pijesz? Nie, ja czekam na policję. Przyjeżdża Tusk z wizytą do Benedykta. Jest miło i sympatycznie. Benedykt pyta, a jak tam u was po wyborach? Wszystko w jak najlepszym porządku, Ojcze Święty. Wyborcy zadowoleni, szczęśliwi. Mówią, że takiej Polski chcieli. Ojciec Święty pokiwał głową, uśmiechnął się i pokazał Tuskowi sześć palców. A jak tam u was z bezrobociem? Doskonale, Ojcze Święty. Jest tak dobrze, że młodzi ludzie już zaczynają wracać do kraju z emigracji. Zarobki super. Pracodawcy gwarantują doskonałe warunki zatrudnienia. Ojciec Święty znów pokiwał głową, uśmiechnął się i pokazał Tuskowi sześć palców. A co w szkolnictwie? Wspaniale. Minister sprawdził się doskonale. Dzieciaki zadowolone chcą nawet w sobotę i niedzielę chodzić do szkoły. Ojciec Święty pokiwał głową, uśmiechnął się i znów pokazał sześć palców. Wizyta się zakończyła, Tusk wrócił do Polski i do swoich obowiązków. Jednak sprawa pokazywania sześciu palców nie dawała mu spokoju. Wybrał się więc do Glempa i pyta: Księże prymasie, byłem u papieża, opowiadałem mu, co w kraju, a ten na każdą moją odpowiedź pokazywał mi sześć palców. Co to znaczy? Jak to? Ty katolik i nie wiesz, że chodzi o szóste przykazanie? Nie cudzołóż? Nie cudzołóż? A jak to się ma do mnie? A co miał powiedzieć? Nie pierdol? Donald Tusk spotyka się z Chińczykami na budowie autostrady. Chińczycy siedzą i nic nie robią. Panowie, dlaczego wy tych autostrad nie budujecie? Pyta oburzony Tusk. Jeden z Chińczyków odpowiada, bo ja nie umiem, ja jestem kucharz. Jak pan nie umie, to po cholerę się pan bierze za budowanie? Pyta zdziwiony premier. A pan po co się bierze za rządzenie? Mówi Chińczyk. Tusk z Bronisławem Komorowskim poszli do kina. Oglądają film wojenny, na którym żołnierze atakują most. Założyli się obaj, czy atak się powiedzie. Akcja filmu toczy się dalej, żołnierze zdobyli most Komorowski do Tuska. Teraz jestem ci winien tysiąc pięćset złotych. Daj spokój, macha ręką Tusk. Już oglądałem ten film. Komorowski na to, ja też go już widziałem, ale myślałem, że drugi raz to im się nie uda.